Damn, the popo shit.
Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w GTA 5. Dzisiaj sobie mam zamiar pozwiedzać troszkę mapę, bo jej nie znam. Wcześniej przechodziłem tą jedną... Ej! Delikatnie chłopka tylko puknąłem i on umarł. No bez jaj. W takim razie muszę mu zabrać samochód. No, tak jak mówiłem. Wcześniej przechodziłem sobie misję, ale tak trochę mi się gra dupcyła, bo mi się dupcy ta gra. A teraz mam sobie zamiar pozwiedzać, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie co jest. I tak pewnie za jednym razem jak przejadę, to nic nie będę wiedział. Ale zawsze to coś się przejadę, będę wiedział, że coś może jednak to się gdzieś tu jechało, to się gdzieś tu. Co to w ogóle za drogi jakieś? Interesuje mnie, co tutaj jest. Jakiś wyjazd jak za granicę. Okej, no jedziemy. Co za widoczek. Aż muszę wysiąść i oglądnąć. Fajnie. Fajnie. Podoba mi się. A teraz jedziemy dalej. Idziemy dalej zwiedzać. Pewnie się zanudzicie na śmierć. Ale trudno. Ja sobie pojeżdżę, pozwiedzam. Chciałem się po prostu tym z wami podzielić. Kurde, ale drift! Niekontrolowany. To było niekontrolowane. Nie chciałem tego w ogóle zrobić. Fajne chmury. Fajny księżyc, fajne chmury. Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Może mi ktoś powiedzieć, co to jest za miejsce? Jeszcze z rondem dookoła? A da się tu driftować? Nie umiem jeszcze tu driftować trochę. Ja wiem, jak się driftuje, żebyście nie myśleli. Ale nie umiem w tej grze jeszcze driftować.
The fuck?
No, the fuck. Może tu jakieś lepsze auto sobie wezmę. O, jaki parking. Tu jest takie coś. To mi się podoba. Podobne. Nawet otwarte.
O, garaż. Dupa. Tam nie pojadę, ale tam jest jakaś... O, nie uszkodzili mi samochód. Jakie głupie. Jadę na skrót. Jebać to. <laughs> Dobra, ciul. Tu nie pojeżdżę. Wysiadaj, ziomuś. Biegniemy w tym labiryncie. Jezus, ja stąd nie wyjdę. <laughs> Ja stąd nie wyjdę. Okej. Ja bym chciał odnaleźć w ogóle bazę wojskową. O, tu jest lepszy widok. Tak mi się wydaje. Tak mi się właśnie wydaje, że to jest lepszy widok. Zrobiłem fikołka. Fajnie. Podoba mi się. Tylko szkoda, że nie mam samochodu. Dobra, mamy auto. Już tu alarm był włączony, więc ktoś tu zygnął. To skoro już ktoś chciał ukraść to auto, to już ja sobie ukradnę. Jedziemy stąd. Myślałem, że ta droga gdzieś mnie zaprowadzi, a jednak zaprowadziła nas donikąd.
Hey.
No myślałem, że tutaj przejadę. Co? Ziomek taksówkę goni. Ja nie mogę. Taksówkarza zabili. Fajnie. A ja jadę w... No nie, no takie drzewko. Ja jadę w góry. Jadę w góry pozwiedzać. Pozwiedzać góry. Przejechałem zająca.
Run when you see me.
Zająca przejechałem. Ja nie mogę. Gdzie ja jestem? Jezu, jak na tym, na deskorolce. Jupi!
This don't make no fucking sense.
O, jestem w innym miejscu. O Jezu. Jestem w miejscu, gdzie jeszcze nie byłem. To trochę mi się pogięło auto. No kurde.
You know what? Fuck this.
Jakieś pojebane drzewo mi się teraz... O, już mi się koło jedno zaklinowało. Podoba mi się. Podobają mi się zniszczenia w tej grze.
Man, screw this.
Że jednak nie są takie byle jakie, że się koło zablokuje, to niby w czwórce już było podobnie.
Woo, too close.
Chodź tu! Zderzenie mamy. Dobra. No i znowu zginął. Masz za to. Dawaj mi auto.
Fucking crazy. Hey, don't make me commit a 187, homie.
Nie chcą mi dać samochodu. <laughs> Ale tu jest jakiś samochód. Nie, ten samochód jest brzydki. Jak zadupcyli w siebie. Oni jeździć w ogóle tu nie umiem. Tam są lepsze, widzę, samochody. Gdzie ja w ogóle jestem? Tu jestem. Jak to się robi, żeby było? A, to myślałem, że gdzieś dalej byłem. A to tylko tu. Jak to się wychodzi? Tak to się wychodzi. Nie, wolałbym coś szybszego. Tu jakieś samochodziki fajne stoją. Stoi tu coś... O, coś dla mnie. Oczywiście, że ten samochód. Jakieś badziewi jak tutaj nie biorę. Idziemy dalej zwiedzać. Jeszcze chwileczkę sobie pozwiedzamy. O, jest moc! Właśnie dlatego wybieram takie samochody, a nie to, co teraz jeździ po drogach. Czyli gówno. Syf, kiła i mogiła. I jesteśmy z powrotem na drodze. To zapierniczamy, nie? Objedziemy sobie dookoła autostradą. Dość nawet chodzi mi teraz ta gra. W tym odcinku jak na razie nic nie uciekło, nic nie znikło, pół mapy się nie, że nie wczytało. Wszystko jak najbardziej działa ok. Podoba mi się. Tak by mogło cały czas działać. I drift! Prawie. Gdzie ja jestem? Fajnie, pozwiedzam tą mapkę potężną. Myślałem, że będzie szybszy ten samochód, ale jest ok. Policja mnie nie zatrzymuje. Cieszy mnie to. O kurde, na prostej drodze zawadziłem. Gdzie ja już jestem w ogóle? W ogóle fajny się taki robi dzień. Jakby. Taki poranek wczesny. A! Ło!
All right, dog.
Troszkę mi pogięło maszynerię. Jakiś motocyklista mi zajechał dróżkę, ale jedziemy dalej. Kurde, ja się nie spodziewałem, że ta mapa jest aż taka gigantyczna. To mi się podoba. Te góry. Pięknie, tam na pewno wyjdę na górę. O, już to widzę, że tu się będzie działo. Ja tu już wymyślę jakieś fajne rzeczy. Szczególnie w górach. O, motor. O, sorry, nie widziałem cię, bo mi się światła rozbiły. Drift. I w drugą stronę. O kurde. <laughs> Prawie zginąłem. A już myślałem, że tak ładnie przejadę ten, nie? Co to? Nie widziałem. Jezu, zapatrzyłem się. Tak to jest czytać SMS-y właśnie w trakcie jazdy, no. To są skutki właśnie tego. Czytania SMS. Ale jedziemy dalej. O, stragan. Kurde, pogięło mi to sam. Trzeba będzie wymienić. Ale jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę będę kończył ten odcineczek. Coś mnie goni. Żniemy, jakaś wioseczka widzę. Tu jest. Kilka zjazdów z drogi, ale my żniemy tutaj. O, tam był ten samochód taki. Biorę go. O ile mi go dadzą. Jest szybszy na pewno. Stój! Stój! Szybko daj mi go! No skurczybyk pojechał, no. No a ten to jest nie lepszy. O, ten za to, że mi nie dał samochodu, będzie miał przerąbane. Spadaj stąd. Będzie miał przerąbane. O, czerwony, no. No jak mi przykro. Umarł. Tak zwykle. Oni umierają, to wystarczy, że wjechać w nich. Troszeczkę delikatnie wystarczy. Fajna góra. W następnym odcinku idę tam na górę. Z buta. O kuźwa, się zapatrzyłem znowu. Co wy na to? Pewnie was to nie interesuje. Ale wyjdę. Niu. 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 Oczywiście na końcu zakończymy pewnie standardową czołówką. Bo ja to lubię. Ja lubię tu umierać. Co tam jest?
Proszę, nie, nie, nie! O, ale zdążę. O kurde. Coś rozjechałem. Śmierdzi tu. Jadę stąd. Pięknie zdążyłem przed ciężaróweczką. Po prostu to było piękne. Ale jeszcze piękniejsze będzie, jak sobie pojadę taką. Ale to są słabe szyby. Problem ma odpalić, skurczybyk. Podobają mi się te amerykańskie, kurde, ciężaróweczki. Fajne są. No ale co to by było za jazda ciężarówką, jadąc z autami, nie? O nie, motocyklista! O, ale poleciałeś. No, przykro mi tak strasznie. Tak mi strasznie przykro. Z tirami to nie ma co się zderzać. No, ty nie, bo jechaj za wolno. Ale ciebie tak. O kurde.
Bitch ass bullshit.
Gościu chyba nie żyje, nie?
Oh, damn.
Motocykliści fajnie się rozwalają. A jaki jest widok? O, elegancko. Slalomik, proszę. Jak zarąbiście. Jak zarąbiście. Ale jak oni hamują w ogóle. Strasznie się hamują.
Hey, look out for fools like me.
No niedobrze, no. No dobra, pasuje pozbierać jakiś samochód. On mnie goni! Ale jazda! Patrzcie! On mnie goni. I co ty mi myślisz, że zrobisz? Jaki kretyn. O, po... Co to? Jak mi przykro, że cię rozjechałem.
You should have jumped.
O, ja nie mam dętki. Jak mi przykro. Hamulce se na oliw. Ej! Bij się. Było O kurde. O nie! Prawie mnie rozjechał.
Christ.
Dawaj mi tego.
Ay, Dios mío.
Nie wiem, co to za samochód.
Come on.
Dobra, jedziemy na czołówkę i kończymy. Bo taka jazda cały czas to też was nie ciekawi, ale tamta góra mnie interesuje i chyba tam będę musiał wyjść. O kurde! Tej czołówki nie chciałem. Dobra, rozpędzamy się. Porządnie, oddalmy tą kamerę. O. Policja. Słaby ten samochód, strasznie wolny. Jezu. Zanim ja się zabiję, to ja rozwalę ten samochód. No coś teraz takie fajne te auta jeżdżą, no. Jeju.
Man, fuck this shit.
<laughs> Ale on ma duży samochód.
That was your fault. Look out the way.
Policja z fotoradarem! Bez jaj! Bez jaj, zabili mnie! Z fotoradarem mnie zabił. W ogóle on fotoradar miał w ręce i mnie zestrzelił nim. To jest w ogóle... Nie, to jest po prostu niesamowite. Dobra, to ja kończę. Na razie, trzymajcie się, cześć.